Dziś zapraszam Was na odświeżoną wersję mojego przepisu, który znajdziecie już na kanale w dalekich czeluściach Instagrama, a chodzi tutaj o koszyczki z ciasta filo z kremem budyniowym i pyszną, świeżą konfiturą truskawkową, która najlepiej smakuje w sezonie. Zapraszam na przepis. Zaczynamy od przygotowania budyniu i tutaj 3/4 naszego mleka wlewamy do garnka i gotujemy. W osobnej misce ucieramy żółtka wraz z cukrem i pastą waniliową. W międzyczasie, kiedy żółtka będą już utarte, do tej mniejszej części mleka dodajemy mąki i całość mieszamy, żeby dobrze się rozprowadziły. Następnie czekamy, aż nasze mleko się zagotuje i tutaj tą mniejszą część mleka dodajemy do naszej utartej masy żółtkowej. Zagotowane mleko wlewamy do naszej miski z żółtkami, całość dokładnie mieszamy i powoli przelewamy z powrotem do garnka. Całość doprowadzamy do zagotowania na średniej mocy palnika, cały czas mieszając, aby nasz budyń zgęstniał i żeby się nie przypalił od spodu. Najlepsze są tutaj garnki z grubym dnem. Mieszamy szpatułką silikonową, wtedy najłatwiej też wszystko wymieszamy. Przed przełożeniem do miski dodajemy jeszcze masło. Kiedy budyń będzie już gęsty, pogotuje się około 2-3 minuty, możemy go zdjąć do miseczki, wystudzić i przykryć folią w kontakcie, żeby nie zrobiła nam się skorupa. Jeżeli będziemy od razu ten budyń przekładać do naszych koszyczków, to nie musimy go przykrywać, natomiast ja przygotowałam go sobie dzień wcześniej i włożyłam na noc do lodówki. Następnego dnia przygotowuję sobie moje koszyczki z ciasta filo i tutaj najpierw masło rozpuszczam w garnku i lekko studzę. Następnie z tego opakowania, w którym jest przeważnie 6 arkuszy ciasta, ja wybieram sobie 3 i następnie kroję je na równej wielkości kwadraty, tak aby w każdym moim zagłębieniu były po 4 płaty ciasta filo, czyli łącznie potrzebuję 48 kwadratów. Następnie taką sztywną formę do moich babeczek wysmarowuję sobie tym rozpuszczonym masłem, a następnie przed włożeniem ciasta filo i uformowaniem koszyczków najpierw każdy płat smaruję po kolei masłem, przyklejam następny arkusz po skosie i tak robię, aż uzyskam te moje 4 płaty. I ostatniego płata już nie smaruję masłem, tylko całość wkładam do foremek, tak aby uformować koszyczki. Następnie do środka wkładam jedną bądź dwie łyżki budyniu. Tutaj trzeba to sobie tak podzielić, żeby cały budyń wystarczył nam na te 12 koszyczków. I w ten sposób robię każdy kolejny koszyczek z ciasta.
Kiedy już zapełnię koszyczkami całą formę i włożę do każdej budyń, wkładam całość do piekarnika nagrzanego do 170-180 stopni i piekę przez około 10 minut na złoto. Musimy zobaczyć, czy nasze koszyczki już się rumienią. Jeżeli tak, to wyciągamy je z piekarnika. W czasie, kiedy koszyczki się pieką, możemy przygotować konfiturę truskawkową i tutaj świeże truskawki wkładam pokrojone na ćwiartki do garnka z grubym dnem. Na średniej mocy palnika zagotować truskawki z żelfiksem do momentu, aż trochę się rozpadną. Następnie dodajemy cukier i całość gotujemy przez około 2-3 minuty, a po zagotowaniu ściągamy do miseczki. Umyte i oczyszczone truskawki przekrawamy na pół, a następnie spryskujemy od wewnętrznej strony żelatyną w sprayu, żeby dłużej zachowały świeżość i były ładne, błyszczące. Do każdego gniazdka wkładamy po łyżce konfitury truskawkowej, a na górę owoce i nasze koszyczki będą już gotowe. I jeśli chodzi o przygotowanie koszyczków z ciasta filo, to właściwie jest już wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i tradycyjnie klikniecie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Zachęcam Was także do odwiedzenia mojego Facebooka i Instagrama, gdzie wiele się dzieje. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.